Dzień dobry, Piotr Ringiel, Polska Agencja Interaktywna. Szkolenie, jakie przeprowadzę, będzie dotyczyło strony W W W opartej na systemie WordPress. Zaczniemy od panelu administracyjnego. Aby zalogować się do panelu administracyjnego, należy podać adres strony internetowej, ukośnik logowanie. Po, po podaniu nazwy użytkownika oraz hasła klikamy zaloguj się. Po zalogowaniu przechodzimy do panelu administracyjnego. Zaczniemy od ustawień szablonu. Wtedy klikamy na opcję i tutaj możemy zmienić podstawowe parametry szablonu. Możemy zmienić kolor, możemy też zmienić nagłówek. Tutaj podajemy, jaki przycisk ma być w menu po prawej stronie, dokładnie w tym miejscu. Podajemy adres tej strony. Możemy tutaj też zmienić te trzy ikonki, które pojawiają się w górnym pasku strony. Dokładnie tutaj adres, mail i telefon. Czyli możemy tutaj zmienić, podać jakiś inny adres. Możemy podać inny adres mailowy, zmienić telefon. Tutaj podajemy wysokość nagłówka. Z głównych jeszcze ustawień możemy tutaj zmienić czcionkę, jaka ma być, ustawienia stopki. Oczywiście to są nie, nie wszystkie ustawienia stopki, możemy też zmienić w innym miejscu. Możemy ustawić, jeżeli na stronie dokonujemy jakichś zmian, możemy wyłączyć stronę. Wtedy tutaj zaznaczamy tą opcję i klikamy Save. Wtedy dla niezalogowanych użytkowników strona będzie niedostępna. Tutaj mamy ustawienia bloga. Aby zmienić na przykład zdjęcie, które pojawia się na pozostałych stronach, tak jak o nas, zakres usług, współpraca.
Przechodzimy w ustawienia i tutaj zmieniamy to tło. Usuwamy i dodajemy nowy obrazek. Klikamy Save. Możemy też dodawać własny kod do strony, do, do, między znacznikami head. Tutaj podajemy ten kod. Możemy też dodać własne style C S S. Możemy też wykonywać backup szablonu. Aby edytować poszczególne strony, przechodzimy do strony, wszystkie strony. Na przykład możemy edytować stronę główną, klikamy edytuj. Po załadowaniu edytora możemy zmieniać każdy element, który jest na stronie. Klikamy na ikonkę ołówka. W tym przypadku możemy zmienić nagłówek, jego treści. Możemy dodawać własne style czcionki. Dajemy wtedy rozmiar tej czcionki, odległość między wierszami. I zawsze klikamy zapisując zmiany. Możemy też zmieniać ilość, szerokość danej kolumny. Możemy też dodawać nowe elementy, klikając na ikonę plusa i z dostępnych elementów możemy wybrać dowolny, może być to obraz, jakiś tekst, galeria, formularz kontaktowy. Następnie możemy też zmieniać ustawienia, wygląd, widgety. Tutaj możemy na przykład zmieniać elementy, które są na stopce. W tym przypadku jest to element odpowiadający za formularz na głównej stronie, dokładnie w tym miejscu. Wtedy możemy zmienić ten tekst. Poniżej mamy formularz.
Przepraszam, to było dotyczące się tego tekstu, a tutaj mam ten formularz. Następny tutaj mamy chmurkę tagów. Tutaj mamy kolejny element stopki, ten opis. Tutaj mamy ostatnie posty. Aktualnie nie są wyświetlane, ponieważ nie ma żadnych postów na stronie. Tutaj mam te godziny pracy. Tutaj też mamy tagi odnośnie bloga. I tutaj mamy ostatni element stopki, czyli adres, telefon, mail. Możemy też zmieniać menu strony. Przechodzimy do wygląd menu. Tutaj na górze mamy dostępne menu na stronie. Mamy menu główne, menu stopki. Możemy dodawać elementy poprzez zaznaczenie da-, danej strony i wtedy klikamy dodaj do menu. Zawsze przeskakuje nam ją ona na dole, na dole strony. Możemy zmienić jej pozycję, przyciągając do góry. Możemy też usunąć w każdej chwili wybrany element. Możemy też dodać własny odnośnik, wtedy podajemy adres strony, tekst odnośnika, też klikamy do menu. Po wszystkim zapis-, zapisujemy zmiany. Mamy tutaj też menu stopki. Tutaj mamy linki do strony o nas, polityki prywatności, kontakt. Żeby edytować slider na stronie głównej, przechodzimy do Slider Revolution. Tutaj mamy ten slider, który jest obecnie na stronie. Mamy obecnie trzy slajdy. W każdej chwili możemy, możemy usunąć dowolny slajd, dodać nowy. Wtedy możemy zmienić jego tło, na przykład jakiś obrazek. Z dostępnej biblioteki możemy wybrać ten nowy obrazek lub załadować nowy. Tutaj ten slajd usunę.
Możemy dodawać elementy do slajdu, jakieś obrazki, przyciski, kształty, wideo, dowolny tekst. I możemy zmienić jego czcionkę, kolor. Możemy też zmienić zachowanie po najechaniu tego przycisku. Możemy go podlinkować. Tutaj podajemy link, jaki ma zostać przeniesiona strona po kliknięciu. Usuwamy i na końcu zawsze zapisujemy zmiany. Powrócimy do panelu. Jeszcze pokażę, jak dodawać wpisy na stronie. Przechodzimy wpisy, wszystkie wpisy. Klikamy dodaj nowy. Tutaj podajemy tytuł. Tutaj mamy dalszą część tekstu, jaki ma się pojawić na wpisie. Wybieramy kategorię, jaką ma się znaleźć. Wybieramy tagi. Wybieramy obrazek wyróżniający do danego wpisu. Poniżej mamy kategorię. Możemy usuwać dane kategorie, edytować. Możemy dodać nową kategorię. Klikamy dodaj nową. Możemy ją usunąć. Poniżej są tagi, które dodajemy w ten sam sposób. Również możemy edytować, usuwać. Przejdźmy jeszcze do formularzy na stronie. Tutaj jest formularz, który znajduje się w zakładce Kontakt. Mamy jego wszystkie elementy. Żeby dodać nowy, nowy element, wystarczy skopiować daną sekcję i wkleić. Ta szóstka oznacza, że będzie on zajmować połowę miejsca, czyli tak jak w przypadku zakładki Kontakt.
Mamy formularz. Jeżeli wpiszemy sześć, on będzie zajmował połowę, połowę strony, na której się znajduje. Czyli dwunastka, będzie on na całą szerokość. I tutaj jest ten element, który dodajemy, czyli na przykład jakiś tekst, pole tekstowe w formularzu. Możemy wybrać, żeby to pole było wymagane. Klikamy wstaw znacznik. Ten element oznacza, jaki tekst ma się pojawiać w formularzu przed wypełnieniem, czyli mamy tutaj imię, nazwisko. Możemy dodać tekst. Następnie przechodzimy do zakładki e-mail. Tutaj odbiorca, zawsze musi być odbiorcą po znaku małpa, domena w tej samej, na której jest strona. Dodajemy nadawcę, temat wiadomości, a poniżej treść. Jak dodaliśmy nowy element, mamy jakiś tekst, który ma się pojawiać w formularzu i tutaj mamy ten nowy znacznik, który dodaliśmy. No jeszcze nie. Musimy go najpierw zapisać. Po zapisaniu już pojawia nam się ten nowy element, który nie jest wykorzystany w treści wiadomości i go wklejamy. Też klikamy zapisz. W następnej zakładce są komunikaty, które mają być, które się pojawiają po wysłaniu formularza. Na przykład możemy zmienić ten komunikat w każdej chwili. Ja tutaj usunę te zmiany. Zapisz. Zawsze, jeżeli dokonujemy jakichś zmian na stronie, żeby one były dobrze widoczne dla wszystkich, klikamy w zakładkę Hummingbird, Caching i opróżniamy cache strony. To już wszystko. Dziękuję za uwagę. W razie jakichś pytań i wątpliwości jestem pod numerem telefonu i adresem mailowym podanym na początku naszej współpracy. Dziękuję.